Rozdział piąty. Karma joga. Działanie w świadomości Kryszny. Arjuna rzekł: O Kryszno, najpierw poprosiłeś mnie, abym porzucił działanie, a potem ponownie poleciłeś mi pracę w oddaniu. Czy mógłbyś powiedzieć mi ostatecznie, która z tych dwóch dróg jest bardziej korzystna? Bóg, Najwyższa Osoba, rzekł: Do wyzwolenia prowadzi zarówno wyrzeczenie się działania, jak i praca w oddaniu. Ale z tych dwóch dróg praca w służbie oddania jest lepsza niż wyrzeczenie się działania. Ten, kto ani nie pragnie, ani nie nienawidzi owoców swoich czynów, znany jest jako zawsze wyrzeczony. Osoba taka, wolna od wszelkiego dualizmu, bez trudu przekracza materialne ograniczenia i osiąga całkowite wyzwolenie, o potężny Arjuno. Tylko ignoranci mówią, że służba oddania, karma yoga, różni się od analitycznych studiów nad materialnym światem, sankhją. Posiadający faktyczną wiedzę mówią, że ten, kto poważnie potraktuje jedną z tych ścieżek, osiąga rezultaty obu. Ten, kto wie, że cel osiągany przez analityczne studia można również osiągnąć przez pracę w służbie oddania i kto w związku z tym widzi, że analityczne studia i służba oddania są na tym samym poziomie, ten widzi rzeczy prawdziwie. Ten, kto nie angażuje się w służbę oddania dla Pana, nie może być szczęśliwy poprzez zwykłe wyrzeczenie. Lecz rozważne osoby zaangażowane w służbę oddania mogą natychmiast osiągnąć najwyższego. Człowiek pracujący w oddaniu, będący czystą duszą, kontrolujący swój umysł i zmysły, drogi jest każdemu i jemu każdy jest drogi. Chociaż zawsze zajęty pracą, człowiek taki nigdy nie wikła się w jej skutki. Osoba, która osiągnęła boską świadomość, chociaż patrzy, słucha, dotyka, wącha, je, porusza się, śpi i oddycha, zawsze w głębi wie, że w rzeczywistości nie czyni nic. Mówiąc, wypróżniając się, przyjmując pokarm, otwierając i zamykając oczy, wie ona, że to tylko materialne zmysły wchodzą w kontakt z przedmiotami zmysłów, ona zaś sama znajduje się z dala od nich. Ten, kto pełni swój obowiązek bez przywiązania, oddając owoce swego czynu najwyższemu Panu, nie podlega wpływom grzechu, tak jak liść lotosu, który mimo iż jest w wodzie, nie jest przez nią dotykany. Jogini, porzucając przywiązanie, działają poprzez ciało, umysł, inteligencję, a nawet zmysły jedynie w celu oczyszczenia się. Stała w swoim oddaniu dusza osiąga niezmącony spokój, ponieważ mnie ofiarowuje owoce wszystkich swoich czynów. Natomiast osoba pozbawiona boskiej świadomości, chciwa owoców swojej pracy, pozostaje uwikłana w materialnej niewoli. Kiedy wcielona żywa istota kontroluje swoją naturę i w umyśle wyrzeka się wszelkiego działania, wówczas rezyduje szczęśliwie w mieście o dziewięciu bramach w materialnym ciele, nie działając ani nie będąc przyczyną działania. Wcielona dusza, która jest panem miasta ciała, nie jest przyczyną działania, nie nakłania nikogo do działania, ani też nie wytwarza owoców działania. Wszystkim tym zarządzają siły natury materialnej.
Najwyższy Pan nie przyjmuje na siebie ani grzesznych, ani pobożnych uczynków żywych istot. Wcielone istoty zaś są zdezorientowane z powodu ignorancji, która okrywa ich prawdziwą wiedzę. Jednakże kiedy ktoś zostaje oświecony przez wiedzę, która niszczy niewiedzę, wówczas wiedza ta odsłania mu wszystko, tak jak słońce rozjaśnia wszystko podczas dnia. Kiedy ktoś skupia na Najwyższym swoją inteligencję, umysł i wiarę i w nim przyjmuje schronienie, wówczas dzięki doskonałej wiedzy całkowicie uwalnia się od obaw i w ten sposób posuwa się naprzód na ścieżce wyzwolenia. Pokorny mędrzec dzięki cnocie prawdziwej wiedzy widzi jednakowo uczonego i łagodnego bramina, krowę, słonia, psa i zjadacza psów, pariasa. Ci, których umysły są spokojne i skupione na jedności, pokonali już uwarunkowania narodzin i śmierci. Są nieskazitelni niczym Brahman, a zatem usytuowani są w Brahmanie. Osoba, która nie unosi się radością doświadczając czegoś przyjemnego, ani nie rozpacza, gdy spotykają ją rzeczy nieprzyjemne, która jest inteligentna, niezwiedziona i która zna naukę o Bogu, usytuowana już jest w transcendencji. Takiej wyzwolonej osoby nie pociągają materialne, zmysłowe przyjemności, bowiem zawsze jest w transie, doświadczając wewnętrznej radości. W ten sposób samozrealizowana osoba cieszy się nieograniczonym szczęściem, ponieważ koncentruje się na Najwyższym. Osoba inteligentna unika źródeł nieszczęść, które powstają z kontaktu z materialnymi zmysłami. O synu Kunti, przyjemności takie mają swój początek i koniec, tak więc mędrzec w nich nie gustuje. Jeśli ktoś jeszcze przed porzuceniem swojego obecnego ciała jest w stanie tolerować impulsy materialnych zmysłów i powstrzymywać siłę pożądania i złości, ten jest prawidłowo usytuowany i żyje szczęśliwie w tym świecie. Czyje szczęście znajduje się wewnątrz, kto jest aktywny i radosny w duszy i kto za cel obrał własne wnętrze, ten jest prawdziwie doskonałym mistykiem. Jest on wyzwolony w Najwyższym i ostatecznie osiąga Najwyższego. Ci, którzy znajdują się poza dualizmami powstającymi z wątpliwości, których umysły skierowane są ku wnętrzu, którzy są zawsze zajęci pracą dla dobra wszystkich żywych istot i którzy są wolni od wszystkich grzechów, osiągają wyzwolenie w Najwyższym. Ci, którzy wolni są od gniewu i wszelkich materialnych pragnień, którzy są samozrealizowani, którzy posiedli samokontrolę i którzy dążą nieustannie ku doskonałości, z pewnością wkrótce osiągną wyzwolenie w Najwyższym. Odrzuciwszy wszystkie zewnętrzne przedmioty zmysłów, koncentrując wzrok pomiędzy brwiami, zatrzymując wdech oraz wydech w nozdrzach i w ten sposób kontrolując umysł, zmysły i inteligencję, transcendentalista dążący do wyzwolenia uwalnia się od pragnień, strachu oraz gniewu. Ten, kto zawsze pozostaje w takim stanie, bez wątpienia jest osobą wyzwoloną.
Osoba w pełni mnie świadoma, znająca mnie jako ostateczny cel wszystkich ofiar i wyrzeczeń, najwyższego Pana wszystkich planet i półbogów oraz przyjaciela i dobroczyńcę wszystkich żywych istot, uwalnia się od wszelkich cierpień i nieszczęść materialnych.